Hej ludzie, Paziu tutaj. I dzisiaj, dlatego, bo jestem jaki jestem i nie muszę przepraszać, powiem wam, dlaczego nie lubię Xboxa. No to lecimy. Nie lubię sposobu, jaki Microsoft zarządza Xboxem. Robi to w sposób chaotyczny. Co generację zmienia kompletnie podejście do platformy TV, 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 Game Pass, brak ekskluzywów, czy ekskluzywy będą, prosty dostęp do narzędzi deweloperskich, utrudniony dostęp do narzędzi deweloperskich. Microsoft to zmienia co generację i cały czas stara się doskoczyć do Nintendo i Sony na skróty, co jest bardzo irytujące i niszczy to, co się na przykład udało w poprzedniej generacji. Najlepszym przykładem jest generacja 360 i potem to, co z tą przewagą i z dobrą wolą zrobiła generacja Xboxa One. I to jest strasznie irytujące, bo te ruchy wydają się być, nie przystawać do wielkiej korporacji, jaką jest Microsoft. Zobaczcie, ile czasu korporacja, która słynie z oprogramowania, męczyła się z menu na Xboxach, żeby działało jako tako. W ogóle fakt, że tam działa Windows, a nie na przykład specjalnie zrobiony system, który byłby lekki i efektywny, sprawia, że Microsoft nie do końca traktuje lub traktował Xboxa poważnie, że to był taki side projekt, że oni na tym nie zarabiali, że to tak przy okazji było i to widać. Nawet to, że w menu, jak otworzycie sobie Seriesa, macie parę rzeczy, które nie są przetłumaczone na polski. To nie jest wielka tragedia, tylko to pokazuje, że jest chaos, że brakuje takiego dopracowania. To samo widać w oświadczeniach firmy, które po paru miesiącach można powiedzieć, a wy mówiliście coś innego. Bo na przykład mówili, że ekskluzywów nie ma, ale kiedy kupili Bethesdę, to nagle ktoś ma im robić te ekskluzywy. To jest po prostu smutne i to jest bardzo wnerwiające, bo rodzina konsol, która istnieje 20 lat, powinna mieć o wiele lepsze fundamenty niż to, co ma Xbox. A jeżeli już jesteśmy o fundamentach, to powiedzmy o drugiej rzeczy, która mnie strasznie wnerwia w Xboxie. I to jest zarządzanie studiami deweloperskimi. Zobaczcie, jaka to jest tragedia. Mamy trzeci rok Xboxa leci i mamy Forzę. Gdyby nie Bethesda, gdyby nie kupno Bethesdy, to znowu byłaby Forza i może byłby Hellblade. Bo tak Microsoft wychował sobie studia, że tak naprawdę studia od Forza, Horizon i Motorsport to są jedyne studia Microsoftu, przy których jestem pewny jakości ich gier. Że oni zrobią dobrą Forzę. Czy zrobią dobre Fable? Nie wiemy, przekonamy się. Ale większość studiów Microsoftu działa na zasadzie może się uda, może się nie uda. Co jest śmieszne, że firma robiąca oprogramowanie nie może stworzyć zespołu 10-osobowego, który by jeździł po świecie i kontrolował zespoły.
Albo, bo inaczej nie mogę na przykład sobie wytłumaczyć porażkę z Halo. Bo Microsoft zrobił studio, przyuczył studio do Halo i w ciągu 13 lat to studio zaorało Halo. No o serialu nie będę mówił, bo serial to w ogóle też jest piękna porażka. Ile? 10 lat je robili? I taki syf wyszedł? Bo nie, Microsoft nie kontroluje. To jest problem. Dlatego kiedy Microsoft kupuje nowe studia, to człowiek się zastanawia, czy najlepszą grą tego studia nie będzie gra wydana od razu po przejęciu przez Microsoft. Czyli projekt, który już zaczął żyć przed przejęciem. Bo im dalej w las, tym studio może się przegryźć z tą całą korporacyjną klimatem w Microsoftie i może tą całą korporacyjną otoczką i może po prostu przestać istnieć. Może się załamać. A może po prostu Microsoft będzie musiał odbudować to studio prawie od zera, jak było z Rare. Bo wiecie, ktoś musiał robić grę na Kinecta. Kolejnym takim minusem Xboxa jest to, że on nie jest wystarczająco jakiś. Jego premiery nie ekscytują. To znaczy, premiera 360 była strasznie ekscytująca, bo miała masę fajnych tytułów, była krokiem do przodu, no i jeszcze była pierwszą konsolą HD. Ale im dalej w las, tym bardziej te premiery były takie mech. I to nieważne, czy Microsoft wydał najmocniejszą konsolę danej generacji jak One X, czy Series X, czy wznowił daną konsolę, czy przerobił. Brakowało tytułów na start. Brakowało rzeczy, które by przekonały ludzi, że tak, kupię tą konsolę. Tak, to jest najpotężniejsza konsola. I to jest śmieszne, że konsole, które się nie udały, jak Dreamcast czy jak Wii U, miały więcej ciekawych tytułów w ciągu swojego życia niż miał na przykład Xbox One. I że jakbym chciał zrobić topkę gier Xboxa One, które wyszły od Microsoftu, to miałbym problem i bym musiał bardzo mocno sztukować. Bo na przykład, nie wiem, takie danie Master Chief Collection to dla mnie jest śmieszne, bo to tylko pokazuje, jak bardzo mało tytułów było na daną platformę. Dalej, ostatnim powodem to poniekąd są fani, którzy podchodzą do Xboxa jak do zbawcy narodów, że jeżeli Xbox upadnie, to nikt nie zatrzyma Sony. To można też powiedzieć w drugą stronę, że jak Sony upadnie, to nikt nie zatrzyma Xboxa. No bo to działa w obie strony. Ja to rozumiem. I rozumiem fanów Xboxa, którzy nie chcą mieć PlayStation, bo nie chcą być łączeni z tymi niebieskimi idiotami. Zresztą tak samo jak niebiescy, którzy grają na PlayStation, nie chcą być utożsamiani z zielonymi debilami. I niebieskich debili jest więcej, bo więcej ludzi kupiło PlayStation i wiadomo, więcej ludzi się wychowało z PlayStation.
I nie każdy posiadacz konsoli to jest gracz z krwi i kości, nie każdy posiadacz konsoli, czy to jest niebieskich, czy to zielonych, czy czerwonych, to jest osoba, która myśli. No tak jest. Ale fani Xboxa i trochę też Switcha mają podejście oblężonej wieży, że wszyscy ich atakują. Nie, to wszyscy siebie atakują. I pamiętam czasy, kiedy było więcej 360 w Polsce niż PS3, ale to dlatego, że 360 dało się spiracić i masa ludzi nie chciała wydawać masy pieniędzy na drogą PS3, a kupowali przerobioną 360. To wtedy było odwrotnie, ale oczywiście ludzie o tym nie pamiętają, bo to im nie pasuje do narracji. Czy mogę coś jeszcze dodać? Osobiście mam nadzieję, że Microsoft wyciągnął wnioski, że nawet jeżeli kupi to Activision, to będzie zarządzał lepiej. Chciałbym w to wierzyć. I wiem, że to jest bezduszna, bezduszna korporacja, ale chciałbym mieć jedną porządną generację Xboxa, gdzie Microsoft nie kombinuje, tylko po prostu daje dobre gry. Dobre gry, dobry sprzęt i wszyscy są szczęśliwi. Chciałbym się cofnąć w czasie i kopnąć kogoś w dupę, żeby powiedział, że tak trzeba zrobić. Bo wtedy nie miałbym problemu z tą konsolą. A tak to mam problem z platformą, która cały czas stara się wywalić wszystko do góry nogami. Nie dlatego, że ma pomysł, tylko dlatego, że może. Tak samo było z tymi używanymi grami, tak samo jest teraz z Game Passem. I to jest najbardziej irytujące w Microsoftie. A co was wkurza w Xboxie? Napiszcie w komentarzach. Trzymajcie się. Cześć.